Gdy w grudniu z mediów dotarła wiadomość o rozwodzie Sandry Kubickiej i Aleksandra Barona, oczy wielu skierowały się w stronę tej pary. Zainteresowanie ich związkiem było ogromne, co uczyniło to ogłoszenie jeszcze bardziej spektakularnym. Po raz pierwszy o ich rozstaniu mówiło się już w marcu, jednak małżonkowie postanowili spróbować jeszcze raz i dać sobie szansę na odbudowę relacji. Zaledwie kilka tygodni temu, bo 28 listopada, modelka podjęła decyzję o złożeniu drugiego pozwu rozwodowego w sądzie, co ostatecznie potwierdziło spekulacje. Niedługo potem Sandra Kubicka wydała oświadczenie, które stało się tematem licznych dyskusji wśród fanów oraz mediów. W przesłanym dokumencie oraz postach w social media zaznaczyła, że nie pragnie zdradzać szczegółów dotyczących swojego życia prywatnego. Rozumiem zainteresowanie mediów, jednak sprawy mojego życia prywatnego i rodzinnego chciałabym zachować poza przestrzenią publiczną, wyjaśniła. Dodała również, że nie zamierza przekazywać informacji na temat swojego małżeństwa bezpośrednio mediom, co wskazuje na chęć ochrony siebie i swojej rodziny przed medialnym zgiełkiem. Warto przypomnieć, że przez cały okres trwania ich związku Sandra i Aleksander chętnie pokazywali wspólne życie w mediach społecznościowych, publikując zdjęcia z różnych wydarzeń oraz codziennych chwil. Otwarcie dzielili się swoimi radościami i smutkami, co jeszcze bardziej zbliżyło ich do fanów. Dlatego też wiadomość o ich rozstaniu była dla wielu zaskoczeniem. Powracając do początku marca, kiedy to Sandra po raz pierwszy publicznie ogłosiła, że złożyła pozew rozwodowy, przyznała, że zarówno ona, jak i Aleksander mają osobiste powody, z których wynika ta trudna decyzja. W grudniu 2024 roku złożyłam pozew o rozwód. Dlaczego go złożyłam, wiemy tylko my z Aleksandrem oraz nasi najbliżsi. Nie będę wchodzić publicznie w szczegóły tego, co dokładnie się wydarzyło. Zachowam to dla sądu, stwierdziła celebrytka, dając do zrozumienia, że sprawy związane z ich małżeństwem są intymne i złożone. Dalej dodała, że próbowali ratować swoje małżeństwo jeszcze przez długi czas, podejmując różne próby nawiązania dialogu i ustalenia, jak podzielić opiekę nad ich dzieckiem. Miałam momenty zawahania i chciałam jeszcze spróbować zawalczyć o to, aby Leonard miał dwóch rodziców obok siebie w jednym domu. Niestety nie udało nam się porozumieć, wyznała, ukazując tym samym trudną sytuację, w jakiej się znalazła. Ta historia miłości, która wciąż jest w pamięci wielu ludzi, pokazuje, jak skomplikowane i emocjonalne mogą być ludzkie relacje. Wszyscy jesteśmy tylko ludźmi, a czasami wszystko, co możemy zrobić, to zrozumieć, że niektóre rzeczy po prostu nie idą po naszej myśli.